W najnowszym numerze Chrześcijanina prezentujemy wypowiedzi różnych pastorów i liderów z całej Polski, którzy mówią o rozwoju Kościoła. 10 wartości Królestwa Bożego, które są prezentowane w Chrześcijaninie, pomogą Tobie i Twojej wspólnocie, aby Kościół był zdrowy, aby Bóg mógł błogosławić Waszą wspólnotę. W najnowszym numerze Chrześcijanina prezentujemy wywiad z Franklinem Grahamem, głównym mówcą i znanym ewangelistą podczas Festiwalu Nadziei w Warszawie.
Kościele zwolnij. Taki tytuł nosi jeden z moich artykułów w tym numerze Chrześcijanina. Opisałem tam potrzebę odnalezienia kontemplacji cichej, skupionej modlitwy w życiu Kościoła. Myślę, że odnalezienie takiego wymiaru duchowego życia może niesamowity, pozytywny sposób wpłynąć na życie poszczególnych chrześcijan, ale też całej wspólnoty, całego Kościoła. Może przemienić nas i sprawić, że będziemy żyli tym, co najważniejsze.
Mając ogromną wizję rozwoju Kościoła, nie możemy obyć się bez specjalistów. Od ludzi, którzy poświęcili lata na zdobywanie twardych umiejętności, które można wykorzystać później w rozwoju naszych struktur. O tym piszę w ostatnim numerze Chrześcijanina. Polecam takie mocne stwierdzenie, które jest zarazem tytułem artykułu, że Kościół potrzebuje specjalistów. Paweł pisał do Tymoteusza, aby ten przekazał ludziom godnym zaufania to, czego nauczył się od swojego mentora. Myślę, że tak samo powinniśmy przekazywać ludziom godnym zaufania to, czego uczymy się od naszych pastorów i liderów, od specjalistów, którzy są w naszym Kościele.